Cześć, to ja, Andżela. W tych filmikach będę opowiadać o moim marzeniu, czyli o tym, żeby wyjechała do Szwecji. Poznałam przez czata dziewczynę, która ma na imię Ania i już się kumplujemy od paru miesięcy nawet. I ona mi bardzo dużo o Szwecji opowiada, bo ona jest ze Szwecji i opowiada mi o tym, jak tam jest. A w ogóle to ja pracuję w Ikei, także bardzo dużo już wiem o Szwecji. Wydaje mi się, że będzie mi się tam bardzo łatwo zasymilować. Chciałabym pracować w Szwecji, tak wymyśliłam, w sklepie z alkoholem, w systemie. A w Szwecji to się mówi Systembolaget. Bo ja się w ogóle już zaczęłam uczyć szwedzkiego, dlatego myślę, że w ogóle będzie mi tam super. W sklepie z alkoholami chciałabym pracować, dlatego że ja w ogóle jestem taką, ja bardzo lubię imprezować i jestem taką imprezowiczką, można by powiedzieć. Myślę, że to by było dla mnie po prostu takie marzenie, dream job. No i co jeszcze? No to że tak, nie? No.
Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du.